Rodzice i siostra Nawrockiego. Niewiarygodne, czym zajmuje się Nina. Siostra nowego prezydenta olśniewa urodą. Po wyborczym zwycięstwie Karola Nawrockiego coraz więcej osób chce poznać jego historię, nie tylko polityczną, ale także osobistą. Kim są ludzie, którzy ukształtowali przyszłego prezydenta? Karol Nawrocki wygrywa wybory prezydenckie. Za nami długo wyczekiwane wybory prezydenckie dwa tysiące dwudziestego piątego. Ostateczne zwycięstwo odniósł Karol Nawrocki, który pokonał Rafała Trzaskowskiego w drugiej turze i objął najwyższy urząd w państwie. Jeszcze rok temu niewielu Polaków potrafiło powiedzieć coś więcej o tym kandydacie. Dziś jego nazwisko odmieniane jest przez wszystkie przypadki. Związany dotąd przede wszystkim z historią i działalnością publiczną jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej, Nawrocki błyskawicznie przebił się do świadomości polskich wyborców. Jego kampania była intensywna, szeroko zakrojona i pełna odkrywania kolejnych tajemnic z jego życiorysu, ale wiele osób wciąż zadaje sobie kolejne pytania: kim jest prywatnie nowy prezydent? Skąd pochodzi? Kto go wychował? Kim są rodzice Karola Nawrockiego? Karol Nawrocki urodził się trzeciego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku w Gdańsku, na osiedlu Siedlce, gdzie spędził dzieciństwo i młodość. Ojciec Karola, Ryszard Nawrocki, był tokarzem, który angażował się w działalność Solidarności w czasach P R L u. Matka, Elżbieta Nawrocka, pracowała jako introligatorka. Gdańsk był dla niego nie tylko miejscem narodzin, ale i początkiem drogi życiowej oraz politycznej, która doprowadziła go aż do Pałacu Prezydenckiego. Największym wsparciem w kampanii była dla niego jego żona, Marta Nawrocka, z którą wychowuje trojkę dzieci. Nie daliśmy się złamać. Zabrali pieniądze, napuścili instytucje państwa polskiego, kłamali, kłamali, a wy byliście cały czas ze mną i byliśmy razem przez sześć miesięcy tego mocnego boju o Polskę. Wielki szacunek dla was wszystkich, przekazał zaraz po ogłoszeniu wyników.
Kim jest siostra Karola Nawrockiego? Podczas konwencji w Krakowie w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdy został ogłoszony kandydatem obywatelskim, Nawrocki wspomniał także o swojej siostrze Ninie. Siostra Nina, która, zapewniam was, robi najlepsze torty na całym świecie. Jest realnym mistrzem cukiernictwa, powiedział. Siostra Karola również związana jest z Gdańskiem, choć obrała zupełnie inną ścieżkę zawodową. Z zawodu jest cukiernikiem i pracuje w restauracji w rodzinnym mieście. W ostatnich latach zdobywała prestiżowe nagrody w różnych konkursach kulinarnych, zyskując uznanie za kreatywne i zaskakujące desery. Jestem po szkole ekonomicznej. Moja przygoda z prawdziwym cukiernictwem rozpoczęła się w gdańskim hotelu. To właśnie tutaj szefowie uwierzyli w moje umiejętności i zaszczepili we mnie miłość do tego zawodu, mówiła w wywiadzie dla food serwis dwadzieścia cztery kropka p l. Jej znakiem rozpoznawczym jest odważne łączenie smaków. Kiedyś zaskoczyła deserem z białą czekoladą i borowikami. Z jednej strony zaskakujące, ale z drugiej niewyobrażalnie smaczne. Taki miks może pojawić się w wielu postaciach, na przykład lodów, trufli czy pralin, tłumaczyła fenomen takiego połączenia.